Cześć. Dzisiaj opowiem Wam o deskach kuchennych. Chciałbym Wam opowiedzieć o wyjątkowych deskach, niezwykłych, z kilku powodów, ale o tym za moment. Ci z Was, którzy oglądają od długich lat nasze filmiki, wiedzą, że zawsze postulowałem, aby kroić na dobrych deskach z drewna i to jeszcze wysezonowanego, takich dobrych gatunków jak dąb, jesion, drewno hinoki, drewno tekowe itd., itd. Rzadko kiedy wspominałem w ogóle o krojeniu na deskach syntetycznych, na deskach z tworzyw sztucznych, a to dlatego, że wiadomo, że te deski często po prostu tępią świetne japońskie noże, między innymi oczywiście. No i stają się takim w gruncie rzeczy zamiast pomocnikiem to przeszkodą w kuchni, no bo tam się zaczynają faktycznie w tych rysach, w tych wgłębieniach pozostawionych po nożach rozwijać bakterie i tak dalej, i tak dalej. Te deski po prostu po pewnym czasie wyglądają bardzo nieestetycznie, nieapetycznie, niehigienicznie i chcemy je po prostu wyrzucić. Zresztą tak powinno się zrobić. Dzisiaj opowiem Wam o niezwykłych deskach, bo deskach, które no, w świecie kulinariów stały się czymś wyjątkowym, stały się wręcz legendą. To są deski wykonane z syntetycznego kauczuku i elementów drewna. Marka Parker Asahi, japońska firma, która już w latach 60. ubiegłego wieku opatentowała sobie właśnie ten materiał. Do dzisiaj tworzy właśnie deski dla zawodowych kucharzy, najsłynniejszych mistrzów kuchni, oczywiście też deski dla zwykłych użytkowników takich cywilnych w domu. W niezależnych testach twardości desek Asahi bardzo ciekawie prezentuje się wynik porównania ich z deskami drewnianymi. Okazuje się, że nawet do 16 razy mniej taka deska z syntetycznego kauczuku z dodatkami drewna będzie pocięta, będzie nosiła mniej śladów noża, śladów zużycia, niż deska z drewna na przykład świerkowego czy sosnowego. Oczywiście, tak jak wspomniałem, do tych 16 razy to są w tym momencie porównania z najbardziej takimi, powiedzmy sobie, popularnymi, miękkimi typami drewna. Natomiast jeżeli nawet mielibyście drewno dębowe, jesionowe, orzecha włoskiego czy drewno tekowe, i tak w porównaniu z nimi właśnie te japońskie deski wygrywają, co jest niesamowitą sprawą. Te deski zresztą świetnie sprawdzają się w kuchniach profesjonalistów, kochają je japońscy mistrzowie sushi i zaraz o jednym z nich Wam opowiem. Istnieje niezwykły dokument przedstawiający dorobek jednego z najbardziej znanych, cenionych i prestiżowych mistrzów tradycyjnego sushi. Myślę tutaj o filmie Jiro śni o sushi. Znajdziecie sobie to w internecie, jest też ten film na YouTubie z polskimi napisami. Warto, żebyście sobie to obejrzeli, zobaczyli. Mianowicie ten Jiro, właśnie najsłynniejszy obecnie żyjący jeszcze, mamy 2021 rok, ma ten pan 90, już 5 albo 96 lat, ale nadal żyje, nadal pracuje, nadal się cieszy ogromną estymą. Ten pan jako pierwszy Japończyk w historii zdobył gwiazdkę Michelina. Musicie wiedzieć, że Jiro zdobył w ciągu całej swojej kariery aż 3 gwiazdki michelinowskie. Ale do czego zmierzam?
Jiro kroi na deskach Asahi i wyobraźcie sobie, że na desce profesjonalnej, czyli właśnie na takim nieco większym formacie niż ten dedykowany dla kuchni domowych, mniej więcej na tym formacie desek, kroił na jednej desce 40 lat. Kochani, 40 lat codziennej pracy, gotowania dla setek tysięcy ludzi przez całe te lata na jednej desce. No to świadczy chyba już wybitnie i dobitnie o tym, o czym mówimy, o trwałości właśnie desek Asahi. Jak to wygląda? Sam producent twierdzi, że dobrze używana deska Asahi powinna w domowej kuchni wytrzymać około 10-11 lat. Ale tak jak wspomniałem, mistrz Jiro korzystał z jednej deski 40 lat, a są też tacy użytkownicy domowi, którzy z jednej deski Asahi korzystają już ponad 30 lat. Rekord to 35. Więc wyobraźcie sobie, jak nieprawdopodobnie trwałe są te deski. Przypomnę jeszcze raz, syntetyczny kauczuk, elementy drewna łączone w opatentowany sposób po to, aby stworzyć deskę niemalże idealną. Popatrzcie, w stosunku do klasycznych drewnianych desek, deski Asahi z syntetycznego kauczuku i elementów drewna nie będą nosiły śladów noża. Popatrzcie, mam tutaj w rękach deskę z drewna hinoki. Ona tutaj, gdzie Wam pokazuję, jest już pocięta. Tu się zrobiły wyżłobienia wręcz w niej takie nieduże. No jest to po prostu deska, która jest dosyć długo, dosyć mocno używana. Stąd tu, tak jak wspomniałem, nawet japońskie noże, bardzo ostre noże faktycznie dały jej dosyć mocno w kość. Natomiast na deskach z właśnie tego syntetycznego kauczuku i elementów drewna, popatrzcie, cięć nie ma. My tej deski już naprawdę dosyć długo używamy. To jest kilku tutaj miesięczny już taki test nasz. Owszem, tak jak wspomniałem, ona nosi różne przebarwienia, różne plamki. O oczyszczeniu tych desek Wam powiem zaraz. Natomiast popatrzcie, ona tutaj była wykorzystywana przez naszych klientów, przez tutaj odwiedzających nasze studio również ludzi i są te ślady minimalne. Myślę o śladach noża. Wielu z Was teraz posądzi mnie o dewiację. Kochani, ja uwielbiam dotykać i głaskać deski Asahi. A dlaczego? <laughs> Dlatego, że one są w dotyku kompletnie inne niż takie zwykłe, choć dobre drewno. One są przede wszystkim niesamowicie gładkie. One mają taką strukturę takiej grubej, potężnej gumy, jakiegoś gumowanego takiego lekko tworzywa, chociaż to nie jest guma. Są nieco bardziej twarde deski do użytku domowego, oznaczone symbolem soft, deski dla użycia do użytku profesjonalnego. Niemniej te deski naprawdę są no, fantastyczne w dotyku. Ni to tworzywo, ni to guma. Genialna sprawa. Tak jak mówię, kocham je głaskać.
Sami zresztą, jeżeli będziecie mieli taką dechę, gdzie tam nikt nie będzie patrzył, to będziecie sobie po niej gmerać paluchami, bo naprawdę, naprawdę sprawia to wielką frajdę. Może o właściwościach tych desek, bo to jest coś niezwykłego. Połączenie syntetycznego kauczuku z właśnie tymi elementami drewna, łączonego jeszcze specjalnymi żywicami, o których no już sama marka niewiele mówi, bo to jest, tak jak wspomniałem, ich patent, ich tajemnica, daje nam deski, które stają się antybakteryjne. Nie rozwiną się tutaj kultury bakterii, ale są też deskami, które są grzybobójczymi i pleśniobójczymi. W sobie właśnie już mają ten faktor. To jest niesamowita kwestia. Tutaj jedna może informacja. Te deski, im bardziej brudne, im bardziej zanieczyszczone, będą miały mniejsze właściwości antybakteryjne. Stąd dlatego musicie pamiętać, że jeżeli na tych deskach pojawi się dużo zabrudzeń, dużo plam, trzeba je po prostu będzie wyczyścić. O czyszczeniu tych desek będzie odrębny materiał, niemniej taka szybciuteńka kwestia. Jak się w ogóle myje deski Asahi? Musicie pamiętać, że japońskie deski Asahi myje się zawsze ręcznie. Odpada jakakolwiek zmywarka z tego względu, że zmywarka mogłaby spowodować właśnie wypaczenie, wykrzywienie takiej świetnej, no bądź co bądź dosyć drogiej deski. Myje się to ręcznie, bardzo prosto. Zwykła, delikatna gąbeczka, jeżeli chodzi o mycie. Jeżeli chodzi o szorowanie, czyli pozbawianie deski plam, to będziecie w takim razie mogli wykorzystać szczoteczki z jakimś nylonowym włóknem. Ale mówimy o takim normalnym, codziennym, klasycznym myciu, czyli deska, gąbeczka mokra, zwykły płyn do naczyń, nic takiego wybitnego, żrącego, po prostu zwykły, normalny płyn do naczyń. Nieco ciepłej wody, nie gorącej, a takiej, powiedzmy sobie, troszkę cieplejszej niż letniej. I jak widzicie, myje się to dosłownie tak samo jak każdą inną deskę kuchenną. Tyle, że musicie pamiętać o jednej kwestii. Skoro już umyjecie ją ręcznie i wypłuczecie właśnie w ciepłej wodzie, to taką deskę oczywiście warto byłoby delikatnie wytrzeć, ale ona musi sama sobie doschnąć. Musicie ją zostawić gdzieś w kuchni, w przewiewnym miejscu. Troszeczkę, tak jak wspomniałem, możecie ją delikatnie wytrzeć, ale ona jest tak czy inaczej jeszcze nieco wilgotna. Rozkładamy sobie ściereczkę, kładziemy na niej dechę i nie ma najmniejszego problemu. Ona sobie na tej desce będzie wysychała pół godzinki, może godzinkę. Wtedy spokojnie możecie wstawić do półeczki czy do szuflady. Dodatkowym atutem japońskich desek Asahi jest to, że nie chłoną zapachów, znaczy przede wszystkim mniej może, nie tyle nie całkiem, ale mniej chłoną zapachy krojonych produktów, to jest bardzo ważne. Dzięki temu takie deski łatwiej się myje, nie trzeba im poświęcać zbyt dużo uwagi, żeby móc kroić kolejne produkty. To tego typu deski odporne są również w dużym stopniu na klasyczne, normalne, stosowane w domu detergenty. To też jest bardzo ważne. Te detergenty po prostu nie wchłaniają się w strukturę międzykomórkową właśnie tych desek Asahi. Super sprawa, dzięki temu mamy zawsze deski higieniczne, doskonale przystosowane do krojenia, no i automatycznie możemy być pewni, że nie wchłoną nam zapachu detergentów żebyśmy potem nie mieli kłopotów w trakcie krojenia produktów. Ważna informacja dla tych wszystkich, którzy będą deskę Asahi przygotowywali do krojenia w własnej kuchni. Nie gra tutaj roli, czy to będzie kuchnia domowa, czy kuchnia profesjonalna. Popatrzcie, ta strona deski Asahi została wcześniej zaimpregnowana olejem i, co specyficzne, w dużo mniejszym stopniu łapie plamki, różne przebarwienia niż ta strona, która nie była impregnowana olejem. Czyli jeżeli taką deskę już nabędziecie, wyjmiecie z pudełka, musicie ją oczywiście umyć ciepłą wodą z detergentem, ale musicie w nią wetrzeć nieco oleju. Zwykły olej jadalny to jest tak zwane odpuszczanie tego materiału. Zwykłym olejem jadalnym przetrzyjcie tą deskę, bardzo dokładnie wetrzyjcie ten olej, zostawcie na 2-3 minutki, dokładnie spłuczcie, wyczyśćcie tą deskę, ona już będzie wstępnie zaimpregnowana. I tak jak mówię, ta strona nie była impregnowana i zauważyliśmy już po dosłownie 2 czy 3 razach, kiedy na niej kroiliśmy owoce i warzywa, że ma właśnie plamki, ma przebarwienia. Ta strona jest nieco bardziej odporna. Oczywiście też się pojawiają jakieś przebarwienia, ale już w mniejszym stopniu. Te przebarwienia będziemy mogli wytrawić, wyczyścić właśnie jakimś wybielaczem. Japońskie deski Asahi mogą być sterylizowane promieniami UV. To jest niesamowita sprawa. Chodzi o to, aby były maksymalnie higieniczne. Oczywiście taki proces można też sobie przeprowadzić w domu specjalnymi lampami. Tu musicie pamiętać tylko o jednym. Chociaż można sterylizować deski promieniami UV, one mogą wtedy nieco zmienić kolor. To jest naturalna kwestia, wiąże się to z tym materiałem, z którego zostały wykonane. Niemniej nie zmienia to samych właściwości deski, czyli nadal mamy deski antybakteryjne z faktorem przeciwgrzybicznym i antypleśniowym. Świetna sprawa, polecam coś takiego robić tym wszystkim z Was, którzy chcą mieć naprawdę higieniczną, wręcz sterylną deskę w swojej kuchni. Mniejsza deska Asahi to deska do zastosowań domowych, to już jest deska używana przez nas od dłuższego czasu, testujemy ją. No, chcieliśmy się o tym materiale, czyli właśnie sztucznym, syntetycznym kauczuku i elementach drewna łączonych razem dowiedzieć, jak to wygląda i jak się na tym kroi. Więc tutaj już mamy taką deskę używaną, ona jest troszeczkę już poplamiona, o tych plamkach za niedługo Wam opowiem. Natomiast ta, taka świeżusia, czyściusieńka, to jest nowa deska, ledwo co wyjęta z pudełka i to jest deska Asahi dla zastosowań profesjonalnych. Różnica będzie niewielka, aczkolwiek znacząca. Większe deski, oczywiście im większy rozmiar, tym wyższa cena, to jest naturalne. Ten materiał jest dosyć drogi, no a tak jak mówię, opatentowana technologia no, zabrała de facto jakby powiedzmy sobie możliwość wykorzystywania, wykonywania tych desek gdzie indziej niż poza Japonią. Kwestia jest druga. Dla desek tak zwanych pro, czyli tych właśnie do zastosowań profesjonalnych, producent zakłada, że mogą warunkowo, kochani, ale warunkowo mieć kontakt z czymś gorącym maksymalnie przez pół godziny do temperatury 130 stopni Celsjusza. Czyli gorące garnki jeszcze, powiedzmy sobie, na moment mogą stanąć na takiej desce, niemniej to, tak jak wspomniałem wcześniej, nie jest podstawka pod gorące naczynia. To jest deska do krojenia warzyw, mięs. Tutaj sobie oczywiście będziecie mogli wybrać w zależności od tego, Co będziecie preferowali w własnej kuchni. Stąd tutaj musicie pamiętać o tym, że deski Pro większe, potężniejsze wymiary, wyższa cena niestety, ale właśnie też nieco wyższa temperatura gorących przedmiotów, gorących naczyń czy patelni, które mogłyby na takiej desce stanąć. Tutaj w przypadku tych desek mniejszych, tych desek do zastosowań domowych, ta temperatura jest nieco niższa. Mówi się o temperaturze około 100 stopni Celsjusza, też przez maksymalnie około 20-30 minut. Niemniej pamiętajcie, że te deski są tak skonstruowane, by były doskonałymi deskami przez wiele lat do krojenia, by się nie chwiały, nie wypaczały. Jeżeli będziecie na tym stawiali coś gorącego, niestety istnieje ryzyko wypaczenia deski. Tutaj może od razu szybciutka kwestia odnośnie tego, jak radzić sobie, gdy taka deska Wam się wypaczy. Jeśli zdarzyłoby Wam się, że taką deskę Asahi wypaczycie, stawiając na niej coś gorącego, możecie próbować naprawić ją, podgrzewając ją w piekarniku, co specyficzne. Ale teraz tutaj uwaga, <clears throat> maksymalnie 80 stopni Celsjusza. Musicie taką deskę delikatnie podgrzać w piekarniku. Delikatnie, to znaczy parę minut, nie wiem, 6-7 minut, nie dłużej. No ta deska nie może przecież w tym piekarniku nam spłonąć. Dodatkowo nie możecie włączać funkcji mikrofal, nie możecie włączać bardzo potężnych grzałek z góry i z dołu. Niech to będzie po prostu takie grzanie ledwo, ledwo. Zresztą 80 stopni w piekarniku to naprawdę jest niewielka moc do tego potrzebna, żeby ten piekarnik nagrzać. I wtedy, kiedy ta deska będzie ciepła, a będzie właśnie w jakiś tam już sposób wygrzana w tym piekarniku, wyjmujecie ją z piekarnika, odwracacie na tą stronę, która się wypaczyła, w sensie w drugą stronę, sorry. Kładziecie coś ciężkiego, przykładacie na całej równej powierzchni tak, żeby ciężar się doskonale rozłożył i zostawiacie gdzieś na jakiejś ściereczce w kuchni do tego czasu, aż sobie to ostygnie. Więc musicie o tym tylko pamiętać, żeby, tak jak wspomniałem, tych desek w piekarniku nie przegrzać. Troszkę ją trzeba nagrzać i ten materiał, czyli syntetyczny kauczuk z tymi elementami drewna, powinien Wam się w tym momencie delikatnie odkształcić. Mam przed sobą dwie deski. Deska z klasycznego, pięknego bądź co bądź, ale drewna akacjowego. Natomiast tutaj decha Asahi. I teraz słuchajcie, jak brzmi uderzenie noża o taką deskę. Deska z drewna. Słyszeliście? A teraz deska syntetycznego kauczuku i elementów drewna. Bardziej głuchy, taki bardzo specyficzny dźwięk. To jest właśnie zaleta tego niezwykle gęstego, bądź co bądź ciężkiego materiału. Słuchajcie, kochani, ta deska jest naprawdę deską niewielką, ale waży sporo. Zaraz Wam powiem ile. Nieco większa i nieco wyższa deska z drewna akacjowego waży 1045 gram. Nieco ponad kilogram. Natomiast mniejsza deska i niższa Asahi Kochani, waży 1762 gramy. To jest nieprawdopodobne. Widzicie, jak ten materiał jest gęsty. Dzięki właśnie tej potężnej strukturze, tej potężnej konstrukcji, te deski mogą z Wami wytrwać całe lata w kuchni, nie tylko domowej, ale i profesjonalnej. Jeżeli kroimy na deskach drewnianych, przy tak powolnym ruchu nie ma problemu. Ale gdybyśmy chcieli szybko kroić, okazuje się, że deska czasami nie jest w stanie absorbować, myślę o drewnianej, nie jest w stanie absorbować wszystkich uderzeń noża, czyli całej siły, która zostaje użyta do krojenia. Deski Asahi potrafią w fenomenalny wręcz sposób amortyzować siłę uderzenia noża. To jest niesamowite. Ten bardzo gęsty materiał, który dodatkowo odporny jest na pocięcie nożem, przejmuje całą siłę krojenia, cały nacisk noża uderzającego o deskę. W tym momencie, kiedy kroimy na deskach Asahi, nie czujemy jakichkolwiek drgań na rękojeści noża, tym samym one nie zostają przeniesione na dłoni, na rękę krojącego. Co w przypadku kuchni profesjonalnych, zawodowych, gdzie kroi się czasami po parę, paręnaście godzin dziennie, jest naprawdę wielką, wielką zaletą. Na dzisiaj, kochani, to wszystko. Wiecie dużo o deskach Asahi. Mam nadzieję, że tak jak i mnie będą się Wam podobały i będą Wam świetnie sprawdzały się w domu. Jeżeli chodzi o kwestię czyszczenia, zrobimy jeszcze jeden specjalny odcinek odnośnie wykorzystania różnych technik, które zresztą zaleca producent, do czyszczenia plam z takich desek. Pokażę Wam, jak wygląda to w kwestii użycia właśnie wybielacza, a dodatkowo przetrzemy taką deskę wodoodpornym papierem ściernym, tak aby idealnie wygładzić nierówności, które mogłyby powstać w trakcie używania jej przez dłuższy czas. Przy okazji tego typu papier ścierny również pozwala zetrzeć delikatnie górną warstwę deski, kilka mikronów dosłownie tej deski, po to, żebyśmy nadal mieli ją czystą, świeżą i wyjątkową, jeśli chodzi o kwestię tej swojej antybakteryjności. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie nasz kanał.